Keczupów. My drodzy niezmierni Antyradio gra z nami przez cały czas. Redaktor Nałęcz zaprasza, a my będziemy pierwsi na scenie Bałkanica, a my będziemy już do naszych gości. To dzięki nim właśnie mogliśmy rozwieźć wszystko to, co się należało naszym sztabom. Ogromna ilość przesyłek dotarły na czas, ale to nie tylko przesyłki, to także COVID, nasza akcja, kiedy mogliśmy rozsyłać po całej Polsce naszą pomoc. Wielkie za to dzięki.
Jesteśmy z wami od 14 lat. Nasi pracownicy pracują, rozwieźliśmy ponad 40 tysięcy przesyłek do sztabu. A teraz licytujemy nasz samochód. Dla każdego, który jest zainteresowany, kto chciałby mieć własny samochód kurierski, zapraszamy na aukcję.
Prawdziwy samochód kurierski?
Nie, model.
Ha, ha, ha. Dobrze, kwiaty tutaj wręczcie, ja już nie mam rąk. Proszę podać kwiaty. Bardzo dziękujemy UPS, moi drodzy, i nasz puchar dla was. Proszę bardzo. To jest dowód uznania, że jesteście razem z nami.
Wielkie dzięki. Dziękujemy bardzo.
Moi drodzy, a my zapraszamy do Wrocławia, Wrocław oraz Tarnowo Podgórne, które gra razem z nami. Halo Wrocław!
Halo Wrocław, halo Wrocław, taka krótka chwila ciszy, ale tylko po to, żeby za chwilę zagrał Baranowski, bo już tam na scenie się szykuje do kolejnego wykonu. A ze mną goście Tomasz Zeliszewski, Budka Suflera i dziewczyny z Playa, a tak konkretnie Karolina Jakimowicz, Aneta Pruskal. Swoją drogą słyszycie ten power. Dziewczyny, jak Play gra z WOŚP?
Play już teraz łączy serca i gramy razem z WOŚP. W tym roku razem z aplikacją Bezpieczna Rodzina przygotowaliśmy coś wyjątkowego dla wolontariuszy WOŚP. W podziękowaniu za ich pracę mogą oni skorzystać z bezpłatnego dostępu do usługi Bezpieczna Rodzina.
Dzięki niej łatwo podniesiemy nasz poziom bezpieczeństwa i zapewnimy spokój ducha nie tylko sobie, ale też swoim najbliższym. Na przykład udostępniając lokalizację w czasie rzeczywistym oraz reagując na wezwanie pomocy w czasie rzeczywistym.
Dziękujemy bardzo Playowi. Tomku, wy dzisiaj o 18:50 macie tutaj koncert. Bez publiczności, po raz pierwszy z tego co wiem. Jak się będzie grało, jak przewidujesz tego?
Witamy ponownie z Tarnowa Podgórnego, a za mną sprawa wielkiej wagi, właściwie rzecz wielkiej wagi, bo to jest autobus. Taki autobus można było wylicytować na rzecz podopiecznych Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlaczego autobus? Kto wpadł na taki pomysł?
Autobus jest już licytowany przez spółkę gminną TP Bus kolejny raz, kolejny rok. Cieszy się bardzo dużą popularnością.
Bo to nie jest pierwszy taki autobus.
Jest pierwsza taka akcja.
Już co najmniej 10 takich akcji było. Co roku prezes TP Busa przekazuje taką nagrodę na loterię, na licytację. W tym roku wylicytował autobus jeden z mieszkańców naszej gminy za kwotę 11 tysięcy złotych.
Szczęśliwy.
Chcemy powiedzieć o naszych aukcjach. To są nasze przepiękne aukcje, które trwają przez cały